Długie kolejki i tak od rana we wszystkich cukierniach w mieście. Ale żeby pączek trafił na sklepowe półki, musi przejść naprawdę długą drogę. Jak wygląda produkcja pączków? Tu w piekarni Rema od ponad 20 lat tłusty czwartek to nie tylko branżowe żniwa. To przede wszystkim czas wytężonej pracy. Ta rozpoczyna się dzień wcześniej i niemal wszyscy pracownicy, bez względu na to, czy to ich zmiana, przychodzą do pracy. W tym roku cukiernia Rema przygotowała dla klientów ponad 50 tysięcy pączków.
My zaczynamy w środę gdzieś koło południa, to jest prawie 40 osób. Ludzie, przyznam szczerze, robią nadgodziny, ale no wiemy, taki dzień po prostu, ten strzał musi być. To są tak zwane piekarskie, cukiernicze żniwa. No, produkujemy 6-7 gatunków pączków, wszystkie okrągłe oczywiście i wszystkie z nadzieniem.
Dawniej pączki przygotowywano tylko na słono, później w tłusty czwartek królowały faworki. Obecnie czwartkowego obżarstwa nie wyobrażamy sobie bez pączków, a te dostępne są w wielu smakach, różnych kombinacjach, a najważniejsze jest nadzienie.
W ofercie mamy z serem, z marmoladą wieloowocową, z brzoskwiniową, z adwokatem, z marmoladą różową, różaną.
Tłusty czwartek rozpoczyna ostatni tydzień karnawału i jest świętem zwyczajowym. Według jednego z przesądów, jeśli ktoś w tłusty czwartek nie zje ani jednego pączka, to w dalszej części roku nie będzie mu się wiodło.
Dzisiaj taki dzień, że nie wyobrażam sobie, żeby pan jednego nie zjadł, może więcej.
No chyba trochę więcej.
To ile tak średnio?
Może z 5.
30 pączków, 15 z marmoladą, 5 z serem, 5 ze śliwką.
Nie wypada nie zjeść, to taki dzień, więc trzeba.
A to jest jakiś tradycyjny pączek, może z jakimś
Zwykły, najlepszy.
A proszę powiedzieć, na jednym się skończy, na dwóch czy więcej?
Na pewno nie na jednym, na pewno nie na dwóch.
Tłusty czwartek to ostatni czwartek przed Środą Popielcową i Wielkim Postem, a zarazem ostatnia przed Wielkanocą szansa, aby beztrosko oddać się karnawałowemu nieumiarkowaniu w jedzeniu. Tradycja oddawania się słodkim przyjemnościom towarzyszy Polakom od kilku wieków. Pączka trzeba zjeść, ponieważ zaraz po tłustym czwartku czeka nas 40-dniowy post.
Deluxe to jakie?
Nugatowy i z serem tam, kokosem.
Na tych dwóch się dziś skończy, czy jeszcze gdzieś tam jeden może?
No raczej nie, ale już raz w roku można.
Polacy w tłusty czwartek zjadają średnio około 100 milionów pączków. Jeden pączek w zależności od nadzienia ma około 400 kalorii, czyli tyle ile kotlet schabowy. Aby spalić równowartość kaloryczną jednego pączka, można na przykład biec przez pół godziny z prędkością 11 km na godzinę.